Krzysztof Szarszewski. Najmocniej. Choć jedynie przez mgnienie, przez chwilę czuć smak poprzedzony aromatem niezauważalnego dotknięcia, haftowanego piórem słowa, misternie wyplecionego z duszy, sentymentalnie zmieszanej ciszy, a dotąd bezradnie nieodkrytego, które emanuje blaskiem nieskazitelnej bieli, przepełnionej miłością. W bezgłośnych szeptach przedzierającego się przez smutki nieobecności majaczeń zmęczonych strof. Strof obnażonych myśli gwiezdnymi pochodniami. Na smutniejącym z dnia na dzień niebie, w świetle niemego księżyca, metafizycznie rozrywanym skrzydłami osieroconych ptaków, zaklinających bezradnie nieludzko-ziemską rzeczywistość. Niemocy rąk bezdusznych marionetek, zawsze do kogoś po coś wyciągniętych, oczu zachłannych kogoś, o coś proszących, by nie bolało tak bardzo, jak przez całe życie. Czytał Bogdan Dmowski.